Patrzcie, polskie piwo w Niemczech. Namysłów. Euro 29 i tyskie. Nie wiem, czy jeszcze jakieś inne tu jest polskie. Może przeoczyłem. Reszta to chyba są jakieś albo ukraińskie, albo rosyjskie. Nie znam się na tych literkach. Trudno mi powiedzieć. O, tu jest tyskie Lech jest. Tyskie Radler. Lech. Warka. Warka Strong. Czeskie. O, tu też jest Żywiec jeszcze jeden. Żubr nawet tu jest. Tam też jest Tatra. A dzisiaj mamy 22 marca 2025. Jak ktoś wie, może napisać, czy to są ukraińskie piwa, czy rosyjskie, czy jakieś jeszcze inne. Chociaż ja zaraz chyba odwrócę i zobaczę. A, Ukraina. Pisze na dole.